W programie Akcja Rekrutacja odwiedzamy firmę Messer Eutectic Castolin w Gliwicach. Jej założycielem był Jean-Pierre Wassermann, wizjoner i prekursor spawalnictwa, który 113 lat temu opracował metodę naprawczego spawania żeliwa. W Polsce firma działa już 40 lat i zajmuje się aplikacjami technologii spawalniczych w celu wydłużenia żywotności części maszyn i urządzeń.
W związku z ciągłym rozwojem firmy obecnie poszukujemy pracowników na stanowiska produkcyjne, czyli operatorów maszyn, ślusarzy spawaczy, monterów urządzeń spawalniczych, kontrolerów jakości, jak również inżynierów na stanowiska technolog czy doradca techniczny. Pracę w naszej firmie mogą podjąć zarówno osoby młode, które dopiero rozpoczynają swoją karierę zawodową, ale też osoby z większym doświadczeniem. Studenci ostatniego roku studiów technicznych mogą liczyć na staż czy praktyki studenckie, co z pewnością pozwoli im nabrać cennego doświadczenia i pewności w zawodzie, a w przyszłości może zaowocować współpracą na stałe.
Zobaczmy zatem, jak wygląda praca w zakładzie. Zaczynamy od działu produkcji.
Nazywam się Michał Zdunek, pracuję od 4 lat na stanowisku operatora maszyn do napawania płyt oraz od niedawna jako operator walcarki. Do moich obowiązków należą napawanie płyt, konserwacja i naprawa maszyn oraz dbanie o stabilność procesu produkcyjnego. W Castolinie od zawsze najbardziej podobała mi się duża otwartość oraz kultura osobista wśród wszystkich pracujących tu ludzi, a także duże zaufanie, którym jestem obdarzony. W mojej codziennej pracy doceniam to, że mogę liczyć na pomoc ze strony załogi i dozoru.
Nazywam się Łukasz Flis i jestem kierownikiem produkcji plazmowych urządzeń spawalniczych. Każdy etap produkcji odbywa się u nas w firmie, począwszy od zaprojektowania urządzenia w dziale badawczo-rozwojowym, poprzez testy, aż po złożenie gotowego produktu. Każde urządzenie przechodzi drobiazgową kontrolę jakości. Wspólnie z kolegami tworzymy zespół, w którym każdy ma określone zadanie, ale wspólny cel. Dostarczenie do klienta najwyższej jakości produktu. Do naszego zespołu poszukujemy monterów elektroników oraz automatyków.
Istotną funkcję w zakładzie pełnią pracownicy na stanowiskach specjalistycznych.
Nazywam się Łukasz Grabiszewski. Swoją przygodę z firmą zacząłem ponad 5 lat temu, jeszcze w trakcie studiów. Jednym z moich pierwszych zadań było przygotowanie laboratorium kontroli jakości w nowej siedzibie firmy. Przez te kilka lat znacznie poszerzyliśmy nasze możliwości badawcze i obecnie poza badaniami metalograficznymi specjalizujemy się w badaniu materiałów odpornych na zużycie. Do naszych obowiązków należy kontrola bieżącej produkcji w firmie, prowadzenie badań w celu wprowadzenia nowych produktów, jak i wsparcie doradców technicznych we wdrożeniu nowych rozwiązań u klientów. Poszukujemy osób na stanowisko technika kontroli jakości, który odpowiedzialny będzie za końcową kontrolę płyt i rur, jak i elementów z nich wykonanych.
Mam na imię Wojtek. Od 17 lat jestem doradcą technicznym. Moja praca polega na praktycznym wykorzystaniu wiedzy inżynierskiej zdobytej na studiach technicznych, co pomaga we wdrażaniu naszych technologii u klientów. Praca na tym stanowisku daje dużą samodzielność pod kątem planowania własnego czasu pracy oraz możliwości rozwoju w konkretnych projektach branżowych.
Naszym pracownikom gwarantujemy stabilne zatrudnienie. Po pomyślnym przejściu okresu próbnego kolejna umowa o pracę zawierana jest na czas nieokreślony. W tej chwili aż 98% osób zatrudnionych jest w oparciu właśnie o taką umowę. W trosce o dobre samopoczucie naszych pracowników dofinansowujemy karty Multisport. W ramach świadczeń z Funduszu Socjalnego wypłacamy m.in. wczasy pod gruszą. Od początku istnienia firmy duże znaczenie ma dla nas ciągły rozwój i podnoszenie kwalifikacji poprzez szkolenia zarówno zewnętrzne, jak i we własnym ośrodku szkoleniowym. Umożliwiamy także udział w bezpłatnych zajęciach z języka angielskiego i niemieckiego.
19 lat temu przyjąłem się na stanowisko doradcy technicznego do niewielkiej firmy zatrudniającej 16 osób. Zakres działalności w tamtym czasie zorientowany był głównie na promowanie sprawdzonych na zachodzie Europy rozwiązań. Obecna siedziba Castolina to nowoczesny obiekt produkcyjno-usługowy. Nasze zatrudnienie wzrosło już do 116 osób. Średnia wieku zatrudnionych to 38 lat. Stanowimy obecnie ważne centrum produkcyjne i zaopatrzeniowe dla naszego holdingu. Współpracujemy z takimi przemysłami jak samochodowy, stalowy, szklarski, cementowy czy energetyczny. Jeśli chcesz uczestniczyć w procesie poprawy konkurencyjności naszego przemysłu, czy usprawniać inne procesy produkcji, dołącz do nas. W Castolinie nie ma miejsca na rutynę.